Hej, witam wszystkich bardzo gorąco, a dzisiaj przedstawię wam mechaniczną klawiaturę z podświetleniem R G B od firmy ACGAM. W opakowaniu znajdziemy oczywiście samą klawiaturę, płytkę do instalacji programu, dzięki któremu będziemy mogli się pobawić troszeczkę kolorkami oraz standardowo instrukcję obsługi. Wykonane jest z aluminium i waży mniej więcej kilogram. Warto też dodać, że jej czas reakcji to trzy milisekundy. Jeśli chodzi o kabel, mierzy on metr osiemdziesiąt długości, jest naprawdę bardzo solidnie wykonany. E, posiada oczywiście standardowy port U S B dwa zero i tutaj takie macie małe porównanie z kabelkiem od słuchawek. Z tyłu klawiatury znajduje się taki mały tunel z rowkami, dzięki któremu możemy sobie włożyć tam kabel, żeby nam nie przeszkadzał. Jest to bardzo wygodne rozwiązanie, szczególnie jeżeli ktoś nie lubi mieć długiego kabla. Po rogach klawiatury umieszczono takie gąbeczki, są to oczywiście takie, e, gumeczki antypoślizgowe, dzięki któremu nasza klawiatura nie będzie się po prostu ślizgać na biurku. Klawiatura na każdej ze stron posiada takie srebrne paski, które po prostu odbijają troszeczkę światło i trzeba przyznać, że fajnie to wygląda. Nad strzałkami znajdziemy logo firmy. Jedyne, co mnie denerwuje w tej klawiaturze, to po prostu mega głośny stukot klawiszy, zresztą posłuchajcie sami. Zdaję sobie oczywiście sprawę, że to mechanik, ale tak czy tak jest mega głośny. Coś, co na pewno interesuje każdego, to są oczywiście te magiczne podświetlane klawisze R G B. Jest tutaj ponad, y, dziesięć różnych, y, trybów. Ja wam pokażę takie podstawowe. Oczywiście, żeby włączyć, wyłączyć klawiaturkę, to znaczy podświetlenie, klikamy F N i F osiem. Pod Alt i znak zapytania możemy sobie tą klawiaturkę, yy, na przykład, y, troszeczkę ściemnić. Mm, możemy ją troszeczkę podjaśnić. Yy, jest na przykład też tutaj opcja zmiany kolorków, na przykład z lewej do prawej, z prawej do lewej, z góry do dołu. Jest tych opcji po prostu bardzo, bardzo dużo. Możemy też się bawić za pomocą programu, jeżeli ktoś sobie ściągnie. Jest tutaj też taki tryb, yy, trochę ja to nazywam Matrix, gdzie nie, nie, gdzie nie, nie naciśniemy, to nam po prostu rozświetla, y, kolumnę. Jest to naprawdę świetna opcja. Także tego jest po prostu bardzo dużo. Możemy sobie też ustawić na przykład klawisze pod League of Legends.
Opcji jest naprawdę dużo i można tu naprawdę bardzo dużo się bawić. No i w tym wideo to by było na tyle, jeśli chodzi o mnie. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, co mógłbym poprawić w swoich materiałach. Bardzo mi na tym zależy, żeby robić filmy w lepszej jakości. Bardzo wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się i cześć!